Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
To pierwsze nie bój się w Ewangelii. Sytuacja była absolutnie niecodzienna i mogła budzić trwogę. Więc Zachariasz przeraził się, strach padł na niego i na jego sąsiadów. Pół roku później nie bój się usłyszy Maryja. W obu przypadkach mówi to Gabriel, stojący przed Bogiem i posłany. Zachariasz pyta, po czym to poznam? Maryja pyta, jakże się to stanie? Tu chodzi o podeszły wiek, tam o brak męża. Gabriel zaś widzi prawdę ich serc w tych pytaniach. Karci Zachariasza, pochwala Maryję. Jednak, co ciekawe, nie tylko Maryję, lecz i niedowierzającego, wystraszonego Zachariasza poprowadził Bóg w stronę spełnienia swoich obietnic. I Zachariasz uwielbi Boga, a jego kantyk stanie się wielką pieśnią Kościoła. Jakże to pocieszające.